Mateusz Kaniowski razem ze mną, Amadeusz Ferrari. Pierwszy wywiad od razu po zakończeniu konferencji. Pytałem cię prywatnie, jeszcze o tym nie gadaliśmy. Co się stało, że zeszliście ze sceny, bo niestety tego nie widziałem.
On poszedł, no ja już więc czułem, że już nie będą mi zadawać pytań, nie chciało mi się po prostu, no siedzieć po prostu jak debil tam, nie? Żeby sobie na mnie popatrzyli.
Amadeusz był tak wściekły, że jak do niego podszedłem, to nawet widziałem, że ty nie wiesz, gdzie jesteś. Miałem takie wrażenie, że jesteś tak zirytowany.
Nie, ja wszystko wiem, ja wszystko wiem. No.
To czemu się aż tak wyciszyłeś?
No a o czym miałem, kurwa, rozmawiać? No Polak po prostu w chuj brzydko mnie pomówił, e, chce się bawić w gangstera, a nie ma z tym nic wspólnego, spoko. Po prostu e, jakby Gangsta Paradise, kurwa, będzie, nie?
Aż tak?
No tak, tak. I to mówię otwarcie, że po prostu e, stanie mu się krzywda i tyle.
Wiesz co, bo wczoraj jeszcze, jak rozmawialiśmy po gali poprzedniej na temat tego waszego konfliktu, to właśnie mówiłeś mi sam, że on jest zawsze tak odpalony, że już jest niby spoko, niby wszystko, a wystarczy kilka słów i wy od nowa.
Zwykła kurwa i szumowina, raz podaje rękę, zaraz sobie wymyślił na potrzebę, on i tak już nie ma nic do stracenia, bo wie, że go znokautuje. E, to postanowił zagrać nieczysto, pomówić mnie publicznie. Wiadomo, że komuś łatkę można łatwo przylgnąć, tak jak przylgnęli na przykład Leksiowi, tak? E, wiesz, o co mi chodzi, ciężko to, to odwrócić. No, zagrał sobie taką kartą, e, spoko, no ale najgorsze jest, no tylko szkoda, z jednej strony szkoda, że do walki nie dojdzie, no.
Nie dojdzie?
Nie.
Dlaczego?
Bo Polak prawdopodobnie już będzie skrzywdzony do tego czasu.
Ja bym chciał chyba, żebyś ty trochę, wiesz, jednak musiał się uspokoić, bo ludzie chcą zobaczyć tę walkę teraz.
No to, to przykro mi.
Okej? Twój tata wleciał na scenę i chciał go uderzyć. Co ty wtedy pomyślałeś, jak zaczęli, że twój tata wlatuje?
Kurwa, wiesz co, bo, bo jak na tą gówniarę napadli, to, to mnie... To mnie rodzice po prostu, jak ja, bo ja wtedy w gimnazjum byłem, rodzice mnie po prostu przycisnęli, nie? Eee, zmusili mnie po prostu, żebym, e, no, kurwa, wiesz, powiedział kto na tą dziewczynę. Znaczy nie, że kto, tylko jak to było, no, z tą dziewczynką. I tyle, nie?
I twój tata myśli, że ma jakieś pretensje sam do siebie, bo teraz jest ci to wyciągane?
No, wiesz, ale ja byłem dzieckiem, kurwa, to, to już sobie przebadali ludzie, co, co, co i posiedzieli po dziesięć lat i tak dalej, i, i grypsowali, a nie jakiś pet jak Polak. Spojrzeli, zerknęli, powiedzieli jebać tych typów. Tym bardziej, że to byli, no nikt, nikt, tam jeden, zresztą jeden z nich na, miał zarzuty za napaści na tle seksualnym. Ty, stary, a w ogóle jest beka, teraz mi się przypomniało, bo jedna z tych osób, co on powiedział, że, że, że ten, ona do mnie kiedyś napisała.
Chcesz to pokazać na wywiadzie, coś, tak?
Nie, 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 imię, nazwiska nie, ale mogę tobie pokazać.
Dobrze.
Y To jest, nazwiska się będą zgadzać, nie? Patrz. Siema, ty w tym roku nie chcę mieć wrogów. Sorry, że wtedy tak wyszło, moja wina. Pijany byłem, byłem i tobie podaję rękę na zgodę. On był akurat się ogarnął w życiu, nie? Ja napisałem, okej, doceniam to. I to jeszcze patrz, jeszcze zanim byłem popularny nawet, mnie... a później, jak już y, pierwsze, siema, nie daj się Polakowi rządzi ustka.
A to jest chłopak, który...
Który, na którego ponoć się rozjebałem.
Okej.
No i wiesz, no to kurwa, kol, koleś się ogarnął, znalazł dziewczynę, zmienił swoje życie, więc ja go nie wrzucam do worka z, z tym, z tym, tymi, z tym gwałcicielem.
I twój tata wtedy wleciał, bo nie dokończyliśmy tego tematu. Co ty wtedy poczułeś, jak zobaczyłeś, twój tata chce sam bić Polaka?
Mm, kurczę, wiesz co, no wiadomo, że jak... A nie wiem, co poczułem wtedy. Wiesz, co poczułem? Kurwa, że Polak się wpakował, że jak to mówił Murański, że wszedł do świata, który nie miał żadnego pojęcia, co nie? I że zostanie za to ciężko rozliczony.
Czy wiesz, mnie bardziej zastanawia też sam fakt tego, że twój tata wleciał, no i pytanie, czy ty się nie czujesz z tym komfortowo, że jednak to twój tata chce bić twojego rywala, a nie ty nie byłeś w stanie, no bo cię trzymali.
Mm. Nie wiem, czy się czułem niekomfortowo. Mam, mam w to w dupie. Wiadomo, że dla niektórych jest to trochę wstyd, że wleciał stary, że tak to nazwę, co nie?
No właśnie o to, to chciałem tak między wierszami zapytać, czy ciebie, dla ciebie to nie jest w jakiś sposób wstyd?
Eee...
Co ty o tym uważasz, nie?
Skoro kurwa nie wytrzymał e, i w niego wleciał, no to chuj, no, ale Polak popełnił ciężki, ciężki błąd, naprawdę. I będzie, będzie żałował.
Wiedziałem, że spadli syn, twój tata jest poturbowany, już z nim rozmawiałeś, coś ci powiedział? Bo ma twarz po, mocno po, po, pościeraną, jak twój były kolega Eryk.
Nie. No ma tutaj zdarte troszeczkę. No. Tak.
Podobnie to wygląda.
No cóż.
No i coś, coś ci powiedział tata, jak porozmawialiście, o ile możesz zdradzić?
Nie, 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 ja nie, nie gadałem za bardzo, nie, ogólnie. Tak sam se po prostu stałem i tyle.
No właśnie widzę, że emocje buzują też u twojego taty. Myślisz, że twój tata wytrzyma to ciśnienie? Bo jeszcze czeka drugi...
Ja wiem, co się będzie działo, nic nie powiem, po prostu i tyle, no.
Kurczę, ja bym jednak chciał zobaczyć tę walkę, Amadeusz. Spodziewa...
Wiesz co, kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. Jak chcesz się bawić w gangstera, to wiesz.
Okej. Jeżeli chodzi o samo starcie, no to ty mówisz, że jesteś w najlepszej formie życia, tak? I że tym razem spokojnie z nim wygrasz.
Na pewno mam największe umiejętności w życiu, ale czy w najlepszej formie w życiu jestem, to nie wiem.
No tak, ale mówisz, że teraz cały czas trenujesz, nie masz kontuzji.
No nie mam, nie mam, jest zajebiście, Roz, za, zajebię go.
Mam, mam ten problem, że...
Jakbym się z nim bił, to bym go zajebał, no.
No właśnie, o, to pogadajmy w ten sposób, że jakby doszło do walki, bo, bo nie mam cię jak pytać, skoro mówisz, że do tej walki nie dojdzie, ale zakładając, żeby doszło,
Wydłubię mu oczy.
z...
Naprawdę. Jak będę miał okazję, to mu wydłubię oczy.
zakładając, że do tej walki by doszło, jak ty byś widział jej przebieg?
Eee, jeśli będę na nim leżał, to mu wydłubię oczy, a jeśli ee, mi zjedzie, to będę kopał po mordzie.
Zdziwiło cię, że on aż tak agresywnie w ciebie wleciał na tej konferencji?
Gdzie on wleciał agresywnie?
No mówię z tymi sześćdziesiątkami.
Nie, w ogóle mnie to nie zdziwiło.
Ja myślałem, że to już będzie...
W ogóle mnie to nie zdziwiło, ja tylko strasznie skacowany dzisiaj jestem, dlatego też, no bo kurczę, wczoraj był ten prime i zaraz powiedzą, że chleję. Nie, cały czas trenowałem, ale no po tym prime no nie dało się, kurczę, nie napić.
No wszyscy, wszyscy siedzieli razem, tam było kilkadziesiąt osób.
No i... No, no i jakoś tak. Ja przez jakiś czas siedziałem, nie piłem, nie piłem, aż w końcu poszło, nie?
Ale wracając, Amadi, do sytuacji, Tej walki z Polakiem, jakby to w twoim mniemaniu mogło wyglądać w ogóle?
No. Mhm.
Takie starcie no limit.
Znaczy ja i tak wiedziałem, że na, ma, maksymalnie w ciągu czterech pierwszych minut to się skończy przed czasem, co nie? E, więc to, że no limit fajnie brzmi, nie? I, i tyle, i tak by się szybko skończyło.
Przed chwilą cię pytałem jeszcze o to, że czy spodziewałeś się, że tak leci, powiedziałeś, że tak, a właśnie myślałem, że powiesz, że nie, no bo jednak pamiętasz.
Właśnie jakby... Yy, w, w, jakby... Kurwa, czy się spodziewałem? Wiesz co? Ja byłem skupiony na tym, nie, nie na tej konferencji, na gali i popełniłem błąd, bo, bo powinienem dzisiaj wejść i dać większe ludziom show. E, no. Znaczy i tak są zadowoleni, bo były dymy, ale jakbym był, nie był e, półżywy, wiesz o co mi chodzi, że skacowany, e, no, to na pewno byłoby lepiej.
Ale chodzi mi o to, że powiedziałeś, <laughs> pamiętam jak się pogodziliście, bo to zresztą też było przy mnie.
Mhm.
I ja myślałem, że po tym pogodzeniu, po zbiciu się szotami, po wypiciu razem, wy we dwójkę, swoje nemezis, myślałem, że to już będzie...
Wiesz co, chciałem mnie po prostu pomówić i zniszczyć publicznie, no to przecież jakby tak twierdził, to by, byśmy nigdy sobie tych rąk nie podawali i tak dalej.
No właśnie dlatego się trochę dziwię, że aż tak ostro.
No kurwa, chce mnie zniszczyć w internecie, no tak, wiesz, przypiąć mi łatkę tak jak Leksiowi, nie?
Ja uważasz, że ta łatka się od ciebie już odkleiła po tych starych rzeczach waszych? Bo to już było wcześniej dużo, tylko że chyba dzisiaj było najagresywniej.
Yy, ta łatka do mnie raz przylgnęła, tylko że ludzie sobie to przeczytali i się okazało, że kurwa, jak chodzi o dzieci, jakichś, jakichś nożowników, kurwa, na czternastolatkę, to nie znajdzie się prawilniak, który to poprze, nie? Nie znajdziesz po prostu gościa, który to poprze, no więc, no nie wiem, no... No nie wiem, czy, czy jest, kurwa, ktoś na tyle prawilny, żeby, żeby popierać napaść na, na dziewczynkę. No ja się stanąłem w jej obronie i tyle.
Amadi, dziękuję za wywiad.
A i byłem w gimnazjum wtedy. <laughs> Więc wiesz,
Ja mam nadzieję, że do tej walki jednak dojdzie.
nie sądzę.
Dziękuję.
Dzięki.